A na starcie kolejna jakżeż ciekawa i kolorowa para. Sebastian Kasprzak kontra Krzysztof Spławski.
Olej!
Jak stoję na torze, to staję się małpą, to jest moje duchowe zwierzę, robię salta, robię różne fikołki, właśnie tak jak małpki. Czuję się pewnie, jestem dobrze rozgrzany i mogę lecieć dalej.
Jestem chłopakiem z brzuszkiem i tego się nie boję i nie wstydzę i mam zamiar rozwalić program Ninja kontra Ninja.
No to ruszyli Sebastian Kasprzak, tor czerwony, i Krzysztof Spławski, tor niebieski, idą równo.
Gonisz go, szybciej, szybciej, dawaj, dawaj, no! Przebieraj tymi nóżkami!
Powiem tak, szybkość Sebastiana Kasprzaka jest niewiarygodna.
Tak, i łatwość, jaką pokonuje przeszkody, naprawdę robi na nas duże wrażenie, ale jeżeli startuje z takim weteranem jak Krzysiek Spławski, który jest świetnie przygotowany do tego sezonu, naprawdę może być ciężko go gonić.
Może być ciężko i oczywiście faworytem jest Krzysiek Spławski, natomiast tu może być niespodzianka!
Nie, nie, nie! I to
Tu może być niespodzianka i już za chwilę Sebastian Kasprzak stanie przed nieprawdopodobną szansą awansu do półfinału.
niewiarygodne, czego może być za chwilkę świadkami. Był w finale ósmej edycji. Luz, z jakim on podchodzi do tych swoich prób, jest niesamowity.
Raz. Sebastian Kasprzak. Sebastian Kasprzak w półfinale!
Oj, tak jest! Te pół nawet łososia poprawił i jeszcze będzie szedł dalej.
Ale poprawił!
Brawo, Sebek! Co ten gość wyprawia w tym programie, to jest niewiarygodne. To jaką ma osobowość, jaką osobowość wnosi na tor, ale przede wszystkim jakie umiejętności, skąd ten gość ma tyle siły. 165 cm wzrostu, 80 kg, to nie są warunki na ninja.
Ustaliliśmy to, Jura, wspólnie. To jest siła absolutnie wrodzona, a może z brzucha ciągnie, którego tutaj mogliśmy nawet dotknąć.
Ajajajajaj. Naszej królewnie bucik niestety zmoczył się w baseniku, a to będzie koniec.
Ale to niczego nie zmienia. Sebastian Kasprzak w półfinale 11. edycji Ninja kontra Ninja. Brawo!
Ja muszę pozostać obiektywny, ale ja nie wiem, czy koszulki z Sebkiem nie założę na te półfinały.
Nie, według mnie będzie bohaterem. Seba, Polska cię kocha, jestem przekonany, czuję to.
Niesamowite.
Na salmonie jeszcze nigdy nie spadłem. Zawsze musi być ten pierwszy raz.
No to jeszcze raz zobaczmy, jak Krzysiek Spławski żegnał się ze swoją próbą.
A popatrzmy, w którym momencie, dokładnie w tym momencie awansował do półfinału Sebastian Kasprzak.